Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Andreman, witam was serdecznie w kolejnym odcinku zatytułowanym Podziel się swoimi osiągnięciami na bitwach morskich. Moi drodzy, dzisiejszym bohaterem jest tutaj kolega z klanu P U B, jest to gracz o niku Herbatka. Płynie akurat na okręcie typu krążownik Salem. Może kilka słów na temat tego okrętu. Okręt Salem to jest okręt promokrążownik. Jeden z bardzo dobrych okrętów posiadających dwie potężne zalety, czyli radar i bardzo, bardzo mocną artylerię przeciwlotniczą. Jego wykrywalność jest z powierzchni trzynaście przecinek osiemdziesiąt sześć kilometra. Bateria główna to są działa dwieście trójki, to są trzy wieże po trzy armaty. Ich zasięg jest piętnaście przecinek osiem. Obrażenia tych dział z pocisków przeciwpancernych to pięć tysięcy, z, z pocisków O B, czyli podpalających dwa tysiące osiemset oraz jego napęd, prędkość tego okrętu to jest sto dwadzieścia tysięcy koni mechanicznych, co daje nam trzydzieści trzy węzły. To może tyle na temat tego okrętu. Moi drodzy, w tej bitwie biorą udział dwa lotniskowce z drużyny przeciwnej. Jest Roosevelt, który już tutaj widać, bardzo mocno atakuje Stalingrada. Patrząc tutaj na tą naszą prawą flankę, mógłbym nawet powiedzieć, że nie mamy tutaj zbytnio wielkich szans. Po drugiej stronie stoi Yamato, Wenecja oraz za górką e, schowany Desmond. E, tak to oczywiście mówię w swojej gwarze. E, a tutaj z tej strony za góreczką schowany na tej prawej flance jest Stalingrad i gdzieś daleko, e, słuchajcie, jest tutaj Ohio. W tej chwili Desmond dostaje potężną bułę, pół H P mu schodzi, no ale cóż, to nie znaczy, że tutaj ten Desmond w, w każdej chwili zostanie zatopiony. No zobaczmy tutaj poczynania naszego kolegi. Jest on tutaj, jak to mówią, reżyserem tej bitwy.
Zwróćcie uwagę na jego umiejętności na tym okręcie, bo naprawdę, naprawdę, naprawdę piękną bitwę tutaj zagrał. Gdyby nie on, to ocenicie sami. Na lewej stronie znajduje się, w lewej flance znajdują się dwa pancerniki nasze, Burgundia, Kremlin oraz Desmond, e, oraz e, przeciwnik posiada tam Ohio, e, Yoshino e, i jeszcze tam jest Kremlin. E, mógłbym nawet powiedzieć, że tamta flanka zbyt jest w miarę wyrównana, ale ta prawa to powiedzmy no naprawdę jest coś tutaj troszeczkę słaba. Stalingrad w tej chwili próbuje uciekać, został bardzo mocno ubity przez artylerię e, tutaj z Wenecji oraz przez lotniskowca. Wenecja chowa się oczywiście w dymie e, i to jest jego atut. E, tej Wenecji może puścić dym, zniknie i po prostu jej nie ma. Ale patrząc z lewej strony, słuchajcie, oj, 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 a Yamato ściąga w tej chwili Stalingrada. Stalingrad e, schodzi na dno w objęcia e, Neptuna, zbierając muszelki. No trudno, w tej chwili jest tak bardzo blisko tutaj mm, Yamato, e, gdzie jego artyleria e, dodatkowa zaczynała obijać naszego kolegę na Salemie. Zobaczcie, jaka precyzja tutaj tych uderzeń, e, tych dział. E, naprawdę bardzo fajna. Oj, tutaj widzę, że w tej chwili wypływa Yamato. Każdy o tym dobrze wie, że Yamato ma tutaj bardzo, bardzo silne działa, ale nasz lotniskowiec wysyła jemu torpedy. Yamato otrzymuje torpedy i z jego tutaj H P bardzo mocno spadło. Ale Salem, zobaczcie, z tym bardzo szybkim swoim przeładowaniem gnębi to Yamato. Czy to Yamato zejdzie? Miejmy nadzieję, że tak, bo Yamato nie posiada tutaj bardzo dobrej pelotki. Nasz lotniskowiec mocno, mocno tutaj uprzykrza życie Yamato i proszę, Yamato po prostu już pomału zbliża się do, z, do grona topielców. Niestety Yamato na nasze szczęście zszedł już na dno. Jeszcze zostaje tutaj Wenecja. Nasze Ohio się wycofało. Jest tutaj mały problem.
Bo jeżeli te Ohio troszeczkę by tutaj, powiedzmy, zagrało bardzo dobrze i strzelałby intensywnie w Wenecję, mógłby ją zdjąć. Ohio jest bardzo dobrym pancernikiem. To jest z klasy Montany. No umówmy się, praktycznie rzecz biorąc, to jest ulepszona Montana, ale bardzo, bardzo, bardzo fajny ten okręt jest. No, zobaczmy, co to się będzie dalej działo. Lewa flanka zostaje wyparta z punktu B, ale tu już widzę Desmond. Desmond wypływa. Ma bardzo szybkie przeładowanie. Strzela w naszego Salema. Nasz Salem, słuchajcie, jest okrętem miękkim, ale jego zaletą jest bardzo mocny tutaj dziób. Jego kątowanie kadłuba potrafi wiele, słuchajcie, przyjąć. I o, jeszcze widzę tutaj, kurczę, lotniskowiec próbuje zniszczyć naszego Salema. Salem tutaj walczy bardzo mocno z Desmonem. Salem jest obijany z Desmona. Z prawej strony bije jego Wenecja, z powietrza obija go skutecznie Roosevelt. No zobaczcie, coś niesamowitego, ile ten okręt przyjmuje. W tej chwili ma dziewięć, dziewięćset czterdzieści dwa i pół tysiąca obrażeń, które na siebie przyjął. Jak jeżeli chodzi o taki mały okręt, krążowniczek, to bardzo, bardzo, bardzo dużo. Już milion obrażeń przyjął na siebie, zatapiając drugi okręt. Po prawej stronie jest już tutaj Wenecja. Zobaczcie, Wenecja to również miękki okręt posiadający torpedy. Te torpedy są bardzo wolne, ale Wenecji nie pozostaje tutaj nic, aby do wyboru, aby wziął. Jak pięknie dostał cytę tutaj od Ohio, zobaczcie, lewa flanka pada. Tam Desmond i Kremlin walczą z nieprzyjacielskim pancernikiem. No i pięknie, jest cytadela, jest następnie trzecie zatopienie. Roosevelt stracił już w tej chwili dwanaście samolotów. Tak jak mówiłem, tutaj Salem posiada dobrą pelotę. Na swoim wyposażeniu również posiada tutaj radar. No i słuchajcie, lewa flanka mimo wszystko oddała swojego kapa. Ten Kremlin, który tam jest, walczy z, Kre z Kremlinem, tak, i Desmonem, bo tutaj zaglądam na minimapę. No, jaki będzie efekt tego, no zobaczymy. Pozostały dwa nieprzyjacielskie tutaj okręty. Lotniskowiec kontra jeden pancernik.
Bardzo ładne wykonanie tutaj, bardzo ładne tutaj jest bitwa w wykonaniu naszego kolegi z klanu P A P. Przypominam, że to jest złota liga, także naprawdę jest, no nie powiem, ale naprawdę piękna walka tego pana. W tej chwili strącił już mu piętnaście samolotów. Jest sześć minut trzydzieści, dwadzieścia osiem sekund do końca. I zobaczymy, jak to sześć, tak dobrze widzę, sześć minut dziewiętnaście sekund do końca. Zobaczcie, sto czterdzieści trafień, trzy zatopienia, artyleria dodatkowa dziewięć, ale już się tutaj pokazuje Kremlin. Salem <clears throat> nie odpuszcza Kremlowi, ale widzi już tutaj bardzo blisko Roosevelta, czternaście prawie że kilometrów od niego. Piękny cel, słuchajcie, nic tylko gościa lać. Salem przejmuje tego kapa. Lewa flanka odbija K P B. Kremlin nieprzyjacielski ucieka, ma niespełna czterdzieści tysięcy H P. Jest bardzo, bardzo, bardzo mocno obijany przez Salema, przez Desmona oraz Kremlina. No i powiem także, straciliśmy swojego lotniskowca, nie mamy wsparcia z powietrza, ale myślę, że Salem jednak tutaj załatwi tę sprawę. Zobaczcie, jak pięknie tutaj Kremlina e, bije w tej chwili sto jeden siedemset pięćdziesiąt trzy tysiące mm, punktów oraz milion trzysta osiemdziesiąt sześć tysięcy tutaj ma e, obrażeń, które na siebie tutaj przyjął. Taki malutki, zgrabniutki e, krążownik e, Salem, amerykański e, Salem. E, zobaczmy, co to będzie dalej. Gdzie tutaj się schował ten... Spojrzenie na mapę. Gdzie tutaj się schował Roosevelt? Jest pięć minut do końca i cztery sekundy. Jest tam Kremlin jeszcze na piętnaście i pół kilometra, ale myślę, że to jest tylko kwestia mojego czasu, gdyż mu zostało trzy tysiące życia, tysiąc czterysta i temu panu dziękujemy za, za bitwę e, i Ohio zatapia rosyjskiego pancernika.
Bitwa przegrana, yy, muszę wam powiedzieć, yy, jest już bitwą wygraną, ale to wszystko dzięki temu panu yy, kapitanowi na okręcie yy, Salem. Zobaczcie, jak to tak pięknie zagrał. Trzy zatopienia. Nie bójmy się tego powiedzieć, powiedzmy to prosto w oczy. Bardzo ładnie zagrał na tej flance, niszcząc tutaj te e, okręty. Chwała mu za to. Oby tak dalej, bo pływając niestety w tej złotej lidze, w bitwach rankedowych, zostawiam to bez komentarza. Brawo, panie Herbatka, jesteś pan mistrzem. Jeszcze pokazał się tutaj e, lotniskowiec Roosevelt. Jest niespełna trzynaście kilometrów od naszego Salema. Kolega z klanu P A P na pewno nie pozostawi na nim suchej nitki. Piękne podpalenie, przejście na pociski przeciwpancerne. Czy będzie cytadela? Piękna jest cytadela, zobaczcie, jakie jeszcze dostał następną cytadelę. Roosevelt się próbuje tutaj bronić, ale to już jest, moi drodzy, koniec tego wszystkiego. Brawo, brawo, jeszcze raz brawo, panie kapitanie na Salemie.